Kiss it. You hurt your leg. The ground butch is you like stone. What the fuck? Co to z... O kurwa. To jajko te. Skurwiałe. Napierdalać. Tępe chuje. Night is perfect. Też ich chuj strzelił. No i co tu jest? Tylko że tego cwela zajebałem. Może klucz wziąłem. To żółw pilnuje, on żyje? No chuj cię wie. Jakieś to drętwiała to, zdrętwiała gra. Aaaa! Będzie żyganie. Taka to recenzja. O, patrzcie, w pajęczynę się wjebałem. Może pająka. On mnie kurwa zatruł, skurwiel. Coś jak Tibia, kurwa, tylko bardziej, mniej drewniana. O, takie coś jak Tibia mogłaby wyglądać. A nie Tibia, kurwa. Plastikowe rzeczy. Pikselowata morda. 20 lat, kurwa, ta sama grafika. To jest mostek. Zobaczymy, co tam siedzi za mostkiem. Palma. Druga. Drzwi otwarte. O, patrzcie, kurwa, fanty. This is Fanta. Motherfucker. O, i pióro w dupę se można wsadzić. Jak swędzi dupa, podrap se piórem. Tępy skurwysynie. Hui. No będę tym chujem gadał. Gargul, gargul, gargul. W dupę granata ci wsadzi. Ja majore, majore, kurwa. Ej, napierdalamy. Tępy chuju. Wow, Power Ranger dostałem. Co to kurwa, Dead Fish? No lata? What the fuck? What the fuck? Tajne odkrycie. Let's hop. Coś tam. Let's go, motherfucker. Nefarea. Stąd leaders. Mapa? Gdzie jest inventory? Wow, jakiś pierdol pierdol. Grafika mi się ciutkę nie podoba. Za kwadratowo trochę dla mnie. Ale ogólnie nie jest źle. Jakbym miał coś takiego Minecraft być, to bym przetrwał. Napierdolę. What the fuck?
Idziemy do budynku. Bla, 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 bla. O ja pierdolę. Nic tu nie ma ciekawego. No taka gra, no chodzimy kurwa do tych kamieni jebanych. I robimy to jakieś, rozbieramy rzeczy. Otwieramy szafki, no. Ktoś lubi, to gra na niego. O, rybka, kurwa, wszystko tu jest. I kość. O kurwa, ale gadania. Ja pierdolę. Coraz ciężej się w tą grę gra, powiem szczerze. Nie wiem, chyba wszystko wziąłem. Tam pusto już. Mrówka popierdala. Nie wiem, czy po monitorze, czy w grze, bo taka prawdziwa dosyć. Chyba pewnie koniec drogi będzie, tylko jakieś takie o... Chuju muju? Co to kurwa jest? Jakieś gówno. Bomby? To wybuchnie, na pewno. O! Nie ma kolesia, żyje jeszcze. Speaker. O, kurwa. O, war. Ojo, no level, kurwa. Siła. Siła. O, skille były, nie zdążyłem. Na skilla kliknąć, że byłem za szybki. Może jeszcze da się. Nie, już nie działa. Zjebałem coś. No takie nudne trochę, powiem szczerze. No dzieci małe to fajne, nie? Pochodzić, poeksplorować. Umiecie czytać? Co sobie poczytacie? Pierdolę to ich czytanie. Jeszcze po polsku, bo może poczytał. Jeszcze gra musi mi się spodobać, żebym czytał. Byle jakiego gówna nie czytam. To te dwóch ludzi chyba robię, małżeństwo jakieś. Ogień! Ale mordę wykrzywia? Masakra. O! Co to złoto? Piraty jakieś? Kopalnia chyba. Jedziemy do kopalni. Skopiemy im dupę. Motherfuckere. Kurwa, gdzie ta pochodnia pierdolona? Zapal pochodnię, dziwko. Tyry, tyry, tyry. Manama!
Manama! Wow, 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 wow. Potwór! Wow. Nie wiem, co tu mam jeszcze pokazać. Mamy tutaj... O, skille. Co tutaj robić? Chuj, wszystko po trochu. Wszystko po trochu. Tererere, mapa. No takie no... Chyba głodny jestem. Coś pisze. Pisze, że głodny jestem. No to taka gra, no się chodzi, kurwa, zabija się. Expi, no nie wiem, no. Gra, no. Nic tu ciekawego, no. Tak naprawdę. No gra, no ktoś lubi, to se napierdala w takie coś, o, no, pokręcić się, pozbierać jakieś kapustę, jakieś bigos, kurwa, o. Jakieś kulki, kurwa, niebieskie, no i te pierdoły, no, z punktu A do B przynieść to, tamto. To komuś lubi ktoś te klimaty, no to niech napierdala, nie? No dobra, 100 łapek w dupie, może zrobię z tego serię, no. Zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy. No to na razie.